Witam, witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj obejrzymy sobie nowy gameplay z Dying Light dwa, który został przedstawiony wczoraj na prezentacji Dying to Know. No i zobaczymy taki jeden duży quest, będzie e, pełna rozgrywka, zobaczymy, co tutaj nowego pokazali twórcy z Techlandu. No i przypominam, że gra już jest w złocie, prawdopodobnie na dziewięćdziesiąt dziewięć procent wyjdzie już tego czwartego lutego, więc oczywiście będzie pełna seria. Mam jeszcze dla was taką jedną propozycję na koniec, ale to później. Najpierw zobaczmy ten gameplay. Dajcie znać, jak wasze wrażenia, no i zaczynamy, zaczynamy. Let's go. Mamy tutaj polskie napisy, więc spoko. Okej, wygląda... Wygląda ładnie, nawet jak na potrzeby YouTube'a.
Damn it. I was wrong. Can't see shit. I really thought it'd work. We were fucking duped.
Uh, well, um... At least it's peaceful.
Yep. That's why I come here when I'm pissed off. So a lot, believe me. Look. Aiden, they're back on.
O kurde.
They're fucking coming back on! You see that, Aiden? You see that? It's beautiful. Oh, I can't believe it. No, I just can't believe it. <sighs> Oh.
Wow, mamy prąd.
Oh, I see it, Daniel. I'm at a lookout point, and it's quite the show.
How'd this happen? Dark as hell for fifteen years and suddenly this?
I don't know, don't know. But we need to find out.
Then drop by the canteen and let's talk. Been missing you like last year's snow, Loca.
While shotgunning beers and screwing bartenders.
You know me.
Hmm.
It's a gift.
<laughs> We'll meet you there, dumbass.
Oj.
<laughs> Something's wrong.
Oh, no. Oh, no, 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 no! No! Fuck! What the hell's going on?
So that's the fisheye. Okay, how do we get there?
The fisheye's gotta wait.
Gotta wait, but why?
We need to check the substations. One's over there, level with the P K tower.
What about the fisheye?
Listen, I want to help you, and I will help. We'll do this together. But you have to understand, it's the first. It's been the same situation for over ten years. ten years of this fucking darkness. We gotta check this out.
How do we get to the substation?
It's an old paraglider. It'll help you get to places you normally can't reach. Just follow me.
Okej.
But what? Wait!
Lawan.
<sighs> Fuck.
Czyli dostajemy paralotnię tutaj, fajnie.
This paraglider. Can it be made to fly faster?
Possibly. But that's something you should ask the Craftmaster about.
Okej. Dobra, zobaczmy, jak ta paralotnia działa. Tutaj są właśnie takie dodatkowe podmuchy, nie? Które mogą nas wybić w powietrze. No tego sporo jest teraz, widzę. No ale poruszanie się, to jest to flow, to jest to flow cały czas ulepszane. Myślę, że to już do perfekcji w dwójeczce. Oj, ale świetne, świetne, naprawdę bardzo szybkie to poruszanie z lotnią.
Paragliders? These used to be a night runner's favorite toy.
Fajne.
You a night runner?
Me? Night runner? <laughs> I wish.
Okej. I tutaj mamy taki normalny questik, bez omówienia, czysty gameplay. Fajna prezentacja na razie. No i troszkę walki. Walka jest z tego, co widziałem już wcześniej, taka no bardziej skupiona też na kontratakach, nie? Możemy wrzucać wrogów w różne pułapki, wyrzucać nawet z budynków. Także jest to ulepszone. No i oczywiście otwarty świat, taki już bardzo duży, wybory moralne, kiedy no, dane ścieżki nawet się wykluczają, więc to jest, to jest spory progres taki w nieliniowości, nie, tej fabuły. No ale rozgrywka jest tutaj bardzo ważna. W jedynce też świetna, świetna rola tego parkouru, walki wręcz, no i tutaj troszkę tego więcej. Wiadomo, że więcej lepiej, ale ta paralotnia bardzo przyspiesza poruszanie, bardzo. No, wygląda ładnie. Oczywiście to jest YouTube, więc troszkę obcięta jakość, ale jak na grę, która była tworzona już na poprzednią generację, można powiedzieć, to to jest spoko.
Hey, you.
Taki...
Seen any signs of renegades around here?
No.
See, Private? Now calm down and let Aglot think.
What's there to think about? Why not head back to base?
Who the heck are you, anyway?
I'm someone offering to help. I'll check what happened to the power. You know anything else about it?
That's top secret military information.
We're trying to figure out how to get up there.
Just go ahead and tell him everything, why don't you? Every last detail.
Well, what's the big secret, huh? We need to get this piece of shit working, that's what.
Hmm?
My colleague's vastly oversimplifying things, but his gist is correct. There are obvious signs of the electricity having returned, and this here appears to be a substation. It and others like it are capable of transmitting electricity throughout the city. We have orders to get this building functioning once more.
Meaning, turn it back on.
Unfortunately, without climbing equipment, access to it is severely limited.
Okej, mamy wybór. Albo wejdę.
I can climb up there without the equipment.
You'd be willing to do that? You'd be doing a great favor for the peacekeepers.
Uniform dickwads! Electricity brings all the fun just raring to get
What was that he said?
Think it was something about his mother.
Nie.
Goat.
P K morons! We'll be taking that electricity. Thank you very much. Kill 'em.
Dobra, no tutaj frakcje, nie? Frakcje, jeszcze raz frakcje, do których możemy przyłączyć. No i ma to swoje konsekwencje. Fajne, fajne. Ale zobaczcie, jak walka mięsista. Troszkę tutaj skrócono, ale... Ale spoko. Oczywiście te skoki. No i bardzo, bardzo dużo uników, nie? O, jakaś taka linka. Pięknie.
I would surmise the main circuit suffered a break. Find a cable and connect the source of power to the transmitter. That should restore the circuit.
Okej. No i tutaj mamy ten kabel. Nie doleci. osiem, dziewięć metrów mieliśmy.
Report in.
Yep, I'm on top of the substation, trying to connect the power to the transmitter.
Uh, it wasn't a piece of cake in here, after all.
Wejdzie. Okej. Czyli taka nawet mini zagadka, nie? Z tym kablem.
I met a bunch of P Ks who couldn't get to the substation themselves.
Sure you're gonna make it? So that's why you haven't called me yet.
You should see them. Decide which one I like more.
You know that'll cost you, right?
Okej. Ej, ale fajne. Taka zagadka środowiskowa, że musimy kabel doprowadzić do celu, a mamy tylko określoną długość, nie? Fajne, fajne, spoko. Wow. No i teraz tak. Do kogo dołączymy? Do ocalałych czy peacekeepersów? Hmm. Dobra. No i to jest ten ważny wybór. Dosyć ważny wybór. I teraz w ten sposób wygląda nasza siedziba. Hmm.
So you did it.
Każda frakcja coś tam nam oczywiście oferuje, nie?
Are you pissed at me?
Your choice. And I know why. But if it were me, I'm for the free folk all the way.
I don't understand these renegades.
There are a lot more substations.
I guess some people just want to see the world.
If we could get them all going...
Can we first go to the fisheye and...
Yeah, sure. Let's meet in the canteen. I'll wait for you there.
Hmm.
Ale jazda, co? Fajne. Fajne, to będzie naprawdę oferowało no taką rozgrywkę może na kilka razy nawet, nie? Ale ta paralotnia świetna, świetna. Bo świat jest bardzo duży. Też, no też taki wertykalny, więc...
Diarrhea? You're on your own, friend.
The bazaar sets the right example.
Pilgrim, take my advice.
No to światło. Okej, oglądajmy.
Frank is one handsome fella. It's a shame he's such a booze hound.
Well?
Rabbit.
Frank!
They slaughtered us one by one like fucking rabbits.
Frank? Frank, it's me. Wake up!
You? What the fuck you doing here? Interrupting my conversation with...
Ravik's been dead for years, Frank. Pull yourself together. You got a visitor.
And who's that? Queen of fucking England? I gotta act all Daney now?
This is Aiden. He has a G R E access key. Waltz used it to turn on the electricity in town.
Working G R E key? <laughs> You're full of shit.
Show it to him.
Where'd you get it?
Uh, from one of Waltz's men.
So you want to Waltz's men too?
Hey, easy, Frank. Aiden is on our side. We think this contains data proving what they did to us in the hospital.
Uh, so you still believe you'll find out why Waltz fucked up your childhood? Okay, I'll tell you. Ready? Uh, uh, yeah, because he's a fucking psycho. He's fucked in the head. That's your holy grail and Ark of the Covenant all in one, Lawan. Happy?
Nie za bardzo.
Aiden, right? You and Lawan can get the fuck out of my face now.
You hear that? Fuck, something's happening. Will you check? I'm right behind you.
I'm sure.
Wow, wow, wow.
I've seen them.
Ale fabuła jest interesująca.
Nonsense.
To all units, renegades are in the central loop. I repeat, renegades are in the center. They're surrounding the fisheye. Can anyone hear me? Over.
Kurde. Jakiś wariat. Ale fabuła mega interesująca, to jest taki fragment, ale troszkę nam tutaj już pokazują. Oczywiście jeśli ktoś nie chce tego oglądać, no to rozumiem, bo tu są spoilery.
Upper floor, by the stage.
Ale... No wiadomo, gra jest długa, więc jeśli ktoś lubi takie pokazy przed premierą, to tutaj troszkę mamy. Okej. Bronimy tego rybiego oka. Renegaci przyszli. Ale to jest jakiś początkowy quest, nie? Bo tutaj... Nie wiem, drugi... Ciężko powiedzieć. Ale dostaliśmy elektryczność, więc może się od tego dopiero rozpocząć gra.
They put a cannon on a nearby building. To the east. Aiden, one more hit'll destroy the fisheye. Hurry!
Ale jest mega, jest mega. Są emocje, taka szybkość, nie? W poruszaniu. To jest to. To jest to. Żeby się nie zatrzymywać. Tutaj zobaczcie, o. Kolejna jakaś linka do góry. No te rzeczy są dosyć jasno wyznaczone, nie? Szukajmy żółtego koloru zawsze. No i troszkę walki. Czy my mamy w ogóle jakieś bronie już? A, możemy wywalać. To jest to. To jest to. Piękne. A mamy, mamy. To jest to. Okej, musimy tutaj te działka wysadzić, żeby nie wybuchły.
Aiden, more renegades on the lower level.
Okej. Ale jazda. Oni jakieś armaty odpalili. Czasówki takie. Ale no to... To unikanie, nie? Unikanie będzie kluczem. Ależ świetny cios. Jakaś elektryczna. Wrzucamy do ognia, świetnie. No, kombosy ładne, ładne. Z czasem będzie pewnie tego więcej troszkę.
Aiden, there's a cannon on
Ale fajne są efekty tej, tych broni, nie? Świetne efekty broni. Trzeba przyznać. O, i teraz zobaczmy. Jest ten podmuch. O, jest ten podmuch. I od razu nas wrzuca tutaj na wyższy budynek, paralotnia i lecimy. Fajne. Fajne. Jedynka już miała świetny system parkouru i takie,
another cannon to the south. Bastards want to blow up the fisheye.
no, perfekcyjne, można by powiedzieć, na tamte czasy poruszania. A tutaj może być lepiej? Może być lepiej. Oczywiście, że może być lepiej. Będzie brutalnie. O kurczę, wystrzeliło? Jedna wystrzeliła. Kurde, jednej nie zdążył. I jeszcze mamy ostatnią. Minutka. Mało czasu. Zobaczymy, czy się uda, czy nie. Ja pierwszy raz ten gameplay oglądam, jak coś.
O, jakaś... Jakieś molo poszło. To by też ich można wyrzucić z dachu, nie? O, to by było ładnie. Chyba chcą nam to pokazać. Ale mało czasu, czterdzieści sekund. Jest chwila na rozbrojenie tej bomby, ale też trzeba mieć spokój chyba, nie? Oj, nie zdążył. No i nie zdążył, widzicie? To nam też pokazali, że trzeba w miarę szybko usunąć tych przeciwników. Dobra, wyrzucił. I siedem sekund. Ja pierdykam, zdąży? A, wystarczy dotknąć i już się czas za... zatrzymuje, dobra.
They're inside the fisheye.
U, cudem.
They have Frank. They blocked the door.
Mają Franka.
Can't get in.
Shit. I'm on my way. All right, on three. One, two.
Drop him.
One move and he dies!
Drop him! Aiden, what?
Kurde. Dying Light, stay human. No, proszę państwa, super gameplay. Super gameplay. Wrzucimy go sobie w tło jeszcze od początku, bo troszkę mam informacji dla was. Fajny, naprawdę fajny. Jest hype'ik na tego czwartego lutego. Myślę, że jak jest już ten goldzik tutaj kilka miesięcy przed premierą, to uda się to dowieść. No super, bardzo czekam oczywiście. Seryjka będzie na premierę, to jest jasna sprawa. Natomiast taka mała sprawa jeszcze do was. Czy mielibyście ochotę przed premierą tej dwójeczki na serię z jedynki, z podstawki, wystarczy podstawka, tak w styczniu byśmy sobie mogli rozpocząć, bo nie ma tam za bardzo premier właśnie też w styczniu, a fajnie byłoby sobie przypomnieć właśnie te mechaniki, wszystkie rzeczy parkurowe, tutaj walkę troszkę z jedyneczki podszkolić, no i taką seryjkę, ona nie jest jakaś bardzo długa, podstawka byśmy zrobili w styczniu. Dajcie znaka, czy chcielibyście to zobaczyć. Oczywiście ta pierwsza seria premierowa była na kanale, natomiast ona jest teraz na prywatnym z uwagi na te problemy kiedyś z banami różnymi, więc ta seria została później przerzucona na prywatne, żeby nie mieć tutaj jakichś roszczeń. Natomiast teraz spokojnie możemy zagrać jeszcze raz, jeśli będziecie chcieli, to na styczeń bym taki tydzień, dwa wyznaczył właśnie na Dying Lighta jedynkę. Świetna gra oczywiście. I myślę, że fajnie byłoby sobie przypomnieć po tych kilku dobrych latach od premiery. Także tyle z tego gameplayu, mi się bardzo podoba.
Oczywiście dwójka, myślę, że kandydacik do gry roku na pewno, ale zobaczymy, jak całość wyjdzie. E, Myślę, że fabuła musi tutaj też pokazać, że jest dobra, bo gameplay jest zawsze świetny i to już widać na pierwszy rzut oka. Także dajcie znać, co o tym myślicie, co myślicie o serii z jedynki. No i łapa w górę, jeśli wam się podoba i czekacie na serię. Subskrybujcie, może ktoś może jeszcze nie subskrybuje, a czeka na premierę Dying Lighta. No to oczywiście będzie pełna seria. Dzięki za oglądanie i do zobaczyska. Hej, hej, hej. Wielkie dzięki za oglądanie tego odcinka. Przypominam o łapce w górze i subskrypcji kanału. Obok wyświetla się nowy film i cała seria odcinków. Natomiast jeśli podoba wam się moja twórczość, możecie wesprzeć kanał na Patronite i na YouTubie, klikając przycisk wesprzyj na ekranie lub poniżej. Wielkie dzięki i do zobaczenia.